What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Tak więc siema, siema, z tej strony Kation, dzisiaj wam pokażę, jak mieć customy, kod twórcy i w ogóle nie mając 1000 subskrypcji. To jest bardzo proste, to wam zajmuje około, no, do jednego dnia. Sorry za szum, ale to chyba nie chodzi o te szumy, tylko o to, co macie zrobić. Tak więc tak, wchodzicie na Instagrama, bo na Instagramie też można mieć 1000 obserwujących i macie kod twórcy. Wchodzicie na wyszukaj, ja wyszukałem Izaka i dałem obserwujących i po prostu zapraszałem każdego i oni się odwdzięczają i też dają O, już właśnie dostałem 3 nowe. Tak więc myślę, że jak wbijecie około 4000 obserwujących, znaczy wy będziecie obserwować 4000, to 1000 wam wbije. Tak więc to chyba wszystko w tym poradniku. Życzę powodzenia, zostawcie łapy w górę, suba na tym kanale i eluwa.